Wyciągam A4.
To żyje, to żyje!
Kurde!
Odejdź, strzelam.
Nie wal do tego.
Cały?
Nic nie zrobisz.
Strzelam drugi.
Ładuj. Dobra,
Co to nie stoi? Kurwa, cię.
No nie, ale królik obok niego lata.
Nie, załoga już na pewno nie żyje, to jest niemożliwe.
Ale niespodzianka.
Zajebista.
Dobrze, wystarczy już na maksa.
User entered your channel.
Generalnie to prośba do was. Żeby Alfa 3?
Tak? No co, przydałby się jednak Bradley, żeby go rozwalił.
Mhm, zaraz powinien dojechać. W każdym razie. Wy, Alfa 2...
User in your channel timed out.
Na północ.
Chodu. Strzelec. Alfa 2 do Alfy, czy mam wjeżdżać to za barak? Przyjąłem. Dobra panu.
Nic nie widać. Co ty śpiził narzekasz?
Lubię narzekać.
Dobra, do przodu jeszcze kawałeczek. A dziesiątka.
Narko, w którym miejscu stoicie? Na wzgórzu?
Jesteśmy po lewej stronie, najbardziej po lewej.
Rejon Bradley'a. Dobra, tutaj.
Jager wezwał medwaka do niego.
Brawo 2, odległość 400 metrów. Następna stacja paliwowa, właściwie wiertnicza, ta druga. Załoga wybita.
A chyba skład jeden rozwalony jest.
Myślę, że nie będą to melował, skoro już jest zniszczone.
Abramsy tam chyba były.
Tak.
Tak, tak mi się wydaje. Dobra, możemy lekko zejść.
Są talibowie. Amerykanie.
<laughs> Jak jeszcze nas zabiją, to się zdenerwuję. Nie, to było przy samych znaczy przy samych tych zbiornikach.
No to wiem, że tam był przejechany jakby. Padł, ale nie wiem, co się z nim stało dalej.
No, to tam.
Miruku, możesz wyjść jak chcesz.
No ja go tam CPR-ką próbowałem ratować, nie wiem, jak dalej się potoczyło.
Okej, Redu, ty jesteś generalnie dowódcą roty, czy kadry?
Dowódca roty jest właśnie za tobą. Pod czołgiem. Co chciałeś?
Może chciał się zaciągnąć.
Ruszaj.
Brawo na wzgórzu.
Mieluś.
User in your channel timed out.
I pum.
Możemy przejść. Okej. Dobra, panowie. Teraz mamy luz blues. Chyba pozostaje już growe zdjęcie.
Okej, chcecie odpocząć sobie? No to zostaniecie zawodowymi kierowcami. Zejdźcie na dół, niedługo przyleci po was śmigłowiec, odprowadzicie Humveeki nasze.
Mówisz do Alfy 3?
Słucham?
Do Alfy 3 mówisz?
Tak, jak najbardziej. Nie po to woziłem tutaj.
No dobra.
Żeby gadać do kogoś innego. Zejdźcie tam, niedługo November przyleci.
To jest jeszcze jedna stacja.
Znaczy właściwie u nas Argo nie będzie mógł jeździć chyba.
No Argorn tu zostanie.